Ludzie z bezpieki, którzy od początku interesują się śledztwem, twierdzą, że numer jest nieaktualny. Ale ludzie Piaseckiego odnajdują taksówkę. Jej dysponentem jest Ignacy Ekerling.
Jeszcze tego samego dnia Ignacy Egerling został wezwany przez Milicję Obywatelską do uczestnictwa w wizji lokalnej. Rzeczywiście ta wizja lokalna się odbyła i tutaj w zasadzie można powiedzieć, że zarówno brak, niemożność znalezienia tej taksówki, jak również fakt, że protokół z tej wizji lokalnej po prostu gdzieś się zagubił, to są pierwsze takie dwa bardzo wyraźne sygnały, że organom śledczym po prostu intencjonalnie nie zależy na odkryciu prawdy w tej całej sprawie.
Na dole śledztwa, tam gdzie był dół śledztwa, no oni pracowali tak jak pracowali, ale pracowali. Natomiast na górze, kiedy to szło na te wyższe szczeble, gdzie się pojawiał departament, wysocy oficerowie, nagle coś się zaczynało gmatwać, jakby ci z dołu nie mogli się przebić.
W śledztwie, które prowadziła Służba Bezpieczeństwa, starano się jednak znaleźć sprawców, natomiast była też w Służbie Bezpieczeństwa grupa ludzi, która tych sprawców nie chciała znaleźć. Mówiąc krótko, trzeba sobie zdawać sprawę, że po pięćdziesiątym szóstym roku w aparacie bezpieczeństwa w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych mieliśmy do czynienia z walką różnych grup. Dwie najsilniejsze były podporządkowane dwóm wiceministrom spraw wewnętrznych. Jeden to był Antoni Alster, drugi to Mieczysław Moczar. Moczarowcy walczyli z alsterowcami, ostatecznie moczarowcom udało się przejąć kontrolę nad resortem, a to była walka tak naprawdę, która była częścią w ogóle konfliktu wewnątrz ruchu komunistycznego między towarzyszami pochodzenia żydowskiego a pochodzenia polskiego. Oni się bardzo nie lubili, mieli do siebie ogromne pretensje, czy wręcz się nienawidzili. I w tą sprawę się wpisuje sprawa porwania Bohdana Piaseckiego. I cała historia śledztwa no jest historią jednak pewnej walki wewnątrz resortu spraw wewnętrznych, walki o to, żeby z jednej strony to śledztwo, na co naciskał Piasecki, prowadzić w sposób rzetelny, a z drugiej strony no pewnych zdumiewających wydarzeń, na przykład takich, że taśma, na której nagrano głos jednego z porywaczy, który się telefonicznie kontaktował z Piaseckim, ta taśma została skasowana podobno przez przypadek, prawda? Ginęły także inne dowody rzeczowe, które uniemożliwiłyby później no, skazanie sprawców.
Ginie na przykład ten list, który został zostawiony przez, przez porywaczy na post restant w urzędzie pocztowym. Nie ma go w, w, w aktach dowodowych.
ósmego grudnia pięćdziesiątego ósmego roku e, dwóch hydraulików podczas prac konserwac- konserwacyjnych w budynku mieszczącym się na rogu dzisiejszej Alei Solidarności Jana Pawła w pomieszczeniach piwnicznych tegoż budynku zauważyli, że jedno z pomieszczeń sanitarnych jest zabite takimi gwoźdźmi kowalskimi, zwanymi hufnalami. No i postanowili dostać się do tego pomieszczenia.
W pomieszczeniu znajdowały się zwłoki Bogdana Piaseckiego. Jak później ustalono, został on prawdopodobnie zamordowany tego dnia, w którym go porwano. Kiedy wysłannicy Piaseckiego wędrowali po mieście z okupem, chłopiec już nie żył.
Rozmawiałem z Jerzym Hagmajerem, lekarzem chirurgiem, a więc osobą bardzo kompetentną, jednym, równocześnie jednym z najbliższych współpracowników Piaseckiego, który uczestniczył w sekcji zwłok po znalezieniu ciała. Ciało było w studzience kanalizacyjnej, było zmumifikowane. I kiedy zaczęto sekcję, obejrzano ubranie. Okazało się, że to ubranie było w bardzo dobrym stanie. Czyli mówiąc krótko, chłopaka niemal na pewno zabito w dniu porwania, ponieważ gdyby był dłużej przetrzymywany, choćby jeden czy dwa dni, ta odzież byłaby w znacznie gorszym stanie. I to jest to, ten główny dowód, który przemawia za tym, że Bohdan Piasecki został zabity w dniu porwania.
Niewątpliwie w samym środowisku Paksu, ale także w szeroko pojętej ulicy warszawskiej czy polskiej od początku hipoteza, która wydawała się być bardzo prawdopodobną, to ta, iż doszło do zemsty na tle narodowościowym między Żydami czy Polakami pochodzenia żydowskiego znajdującymi się w M S W bądź na pograniczu tejże zbrodniczej niewątpliwie instytucji, a Bolesławem Piaseckim, którego życiorys, szczególnie przedwojenny, okres, gdy był przywódcą Falangi, skłaniał do tego, by w sytuacji krytycznej dla niego do takiej zemsty dojść mogło.
Trzeba powiedzieć jasno i wyraźnie, to, co robiła organizacja Bolesława Piaseckiego przed wojną, było haniebne. To nie są tylko historie walk bojówek, to są na przykład podpalenia żydowskich sierocińców, to są rzeczy straszne. To, co robili falangiści przed wojną dla odrzydzenia, jak mówili, Polski, jest skandaliczne i haniebne i nie da się bronić w żadnych kategoriach, niezależnie od tego, że rzeczywiście problemem było to, że w Polsce była ogromna ilość, ogromna mniejszość żydowska, która się słabo integrowała z resztą Polski. No ale to nie jest żadne uzasadnienie dla działań, które podejmowała falanga.
Mogła to być zemsta kogoś, kto osobiście był zaangażowany w przedwojenne, w przedwojenne wypadki, kto, kogo osobiście Piasecki skrzywdził. Myślę, że tak mogło być. Ktoś, kto odczuwał potrzebę zamordowania młodego człowieka.
Zapominamy często o tym, że Piasecki przez mniej więcej rok działał, jego oddziały Konfederacji Narodów działały w Nowogródczyźnie do czterdzieści trzy czterdzieści cztery. No więc jak to z partyzantami bywa, partyzanci też nie są aniołami.
Oddziały Piaseckiego, te bataliony uderzeniowe, no one zdaje się, że z tak zwaną partyzantką komunistyczną no postępowały bezwzględnie, a w tej partyzantce no, było mnóstwo uciekinierów, Żydów, którzy uciekli z gett i podobno byli likwidowani w sposób no, taki e, bezlitosny.
Prowadzący śledztwo ustalili personalia czterech osób, które, jak sądzono, miały związek z porwaniem i zabójstwem. Był wśród nich Ekerling, a także jego szwagier.
Wszyscy byli funkcjon- kiedyś funkcjonariuszami e, U B, tego stalinowskiego, albo pracowali w Komitecie Centralnym P Z P R. Byli to ludzie, którzy tworzyli jakby pewną, pewną grupę, tak można powiedzieć, mafijną taką, z racji raz, że poglądów, poglądów stalinowskich, bo to byli ludzie z tamtej epoki się wywodzący. Dwa, powiązani więzami w pracy albo w partii, w partii, albo w bezpiece. I trzy, powiązani wspólnotą plemienną.
Jest taka teza, ona była wielokrotnie ponawiana, trzeba to sobie powiedzieć wprost, że byli chronieni przez Żydów w aparacie władzy. Prawda? Takie było też mniemanie wielu ludzi z Paksu, że są zbrodniarze chronieni przez Żydów w aparacie władzy. No dobrze, tylko przychodzi sześćdziesiąty ósmy rok i już nie ma Żydów w aparacie władzy. Z M S W Moczar Żydów się pozbywa prawie kompletnie do połowy lat sześćdziesiątych. W połowie lat sześćdziesiątych oni już nie mają żadnych wpływów w M S W. A śledztwo się nie posuwa ani o krok.
Trzej podejrzani bez problemu opuścili Polskę.
Takie rzeczy właściwie się nie działy w Polsce gomułkowskiej i jeżeli coś tak dziwnego się dzieje, to rodzi we mnie bardzo szybko podejrzenie, że tu jest drugie dno i to jest dno sowieckie.
Ekerlinga zatrzymano na granicy, podobno po interwencji Piaseckiego. Do jego procesu jednak nigdy nie doszło. Zmarł w połowie lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku w Warszawie.
Prokurator Wasilewski, on mówi, że to na polecenie Jerzego Albrechta od, odwołano, że tak powiem, proces Ekelringa, że Cyrankiewicz również w tym uczestniczył i Kliszko, i gdzieś też pamiętam, czytałem taką informację, że całą noc podobno pod przewodem Gomułki obradowano nad tym, co z tym fantem zrobić, i doszli do wniosku, że jednak procesu lepiej, żeby nie było, bo to wywoła no, takie antysemickie e, e, skojarzenia.
Najobszerniejszy obraz okoliczności towarzyszących porwaniu i zabójstwu Bogdana Piaseckiego nakreślił jak dotąd w swoich książkach mieszkający w Berlinie historyk profesor Peter Raina. Powstaje też praca doktorska na ten temat, której autorem jest Konrad Starczewski. Czy dowiemy się o zbrodni czegoś więcej? Historycy są sceptyczni.
Jedyną szansą na to, że dowiemy się kiedyś, jak przebiegało porwanie i zabójstwo Bohdana Piaseckiego, jest oczywiście jakaś relacja bezpośredniego sprawcy. Oni w moim przekonaniu już w większości nie żyją, albo jeśli żyją, to są ludźmi no, u kresu swojej drogi życiowej. Otóż tak się składa, że ludzie pod koniec życia często decydują się coś napisać o swojej przeszłości, nawet rzeczach strasznych, i zostawić to swoim dzieciom, wnukom. Być może taka relacja gdzieś powstała już i czeka na dzień swojego otwarcia. Być może te dzieci i wnuki ją zniszczyły, nie chcąc pamięci ojca czy dziadka kalać, ale być może się zdecydują na jej ujawnienie. To jest moim zdaniem jedyna szansa. Oczywiście można też analizować te akta, które zostały zgromadzone w I P N-ie, akta śledztwa o kryptonimie Zaginiony, ale w moim przekonaniu to będą tylko poszlaki i tropy.